Cześć, witajcie w kolejnym odcinku. Ja jestem Fifen. Czekajcie, jak ten mój kanał się nazywał? Fifen... A, no tak, wędka. Taka dzisiaj zdobycz piękna. Taki 21 cm. Na gumkę relaksa, na główce 5-gramowej, bo ta rzeka ma jakoś takie 2,5 ten metra głębokości. Radomka. No i taka oto piękna rybka. Wypuszczamy. Bestyjkę. Pierwszy w tym sezonie okoń. Pod lodem ich nie łowiłem. W maju zaczęły brać. Dobrze. Okoń to piękna ryba, musicie przyznać. Wiecie co, ostatnio przerzuciłem się z przyponów wolframowych na stalówki, ponieważ stalówki się nie skręcają, a wolframy mnie wkurzają się cały czas tak, wiecie, no nie wiem jak to nazwać, plątały strasznie, masakra. Kiedyś nie lubiłem stalówek też z tego powodu, że były takie grube i zielone i się myślałem, że się rzucają bardzo rybom w oczy, a nie wiedziałem, że przypony wolframowe się wtedy tak plączą. No ale jednak teraz stalówki wyglądają tak bardziej trochę elegancko, że tak powiem. Bo kiedyś to wiecie, taki zielony drut tak jakby, nie wiem jak to nazwać. Teraz są takie, postawiły już bardziej na naturalnie, żeby się nie rzucały rybom w oczy. No i co? Zmieniam przynętę na większą, żeby złapać jakąś dorodną samiczkę szczupaka. Bo na to strzelają okonie tylko, jak na razie. Zmieniamy przynętę i łapiemy.
No, przepraszam, że nie nagrywam dla was holi, ale kamera sportowa mi się rozładowała. Zerwałem taką gumkę Savage'a małą, 5 cm. A tu, jak słyszycie, założyłem potem relaksa, gumkę taką, którą złowiłem już dzisiaj okonia, na którą dzisiaj złowiłem okonia. I zobaczcie. Taki okoniacz, może ten już ma z 25 w sumie. Już taki, no najmniejszy nie jest w sumie. Namierzony, bo widziałem, jest bardzo płytka woda w tym miejscu, gdzie łowię. I poszedł taki muł, nie? Ryba się ruszyła. Ja przy brzegu pobawiłem się trochę taką metodą dyrdy-dyrdu, że ta przynęta przy brzegu tak jakby opad, coś pomiędzy opadem a po prostu zwijaniem. I on uderzył. Lekko zapięty, od razu się odhaczył, jak go wyjąłem z wody.
No i co? Miałem jeszcze zmierzyć na szybko, zapomniałem. Wypuszczamy. Kierując się zasadą catch and release, oczywiście wraca do wody. Aha, będzie lepsze zejście. Chcę, żeby nabrał bardzo dużo siły. No niestety zawiodła mnie ta kamera, zapomniałem jej naładować. Oczywiście to jest mój błąd. Ale cóż, łapiemy dalej.